Drodzy fani mojego Facebooka oraz widzowie kanału YouTube. Mówię do pani, pana w bardzo nietypowej sprawie. Pewnie wiecie, co to jest Q&A. Jeśli nie wiecie, no to wam przedstawię. To jest Questions and Answers, czyli pytania i odpowiedzi. Kilka lat już funkcjonuje w internecie, no i przyszła pora na to, żebyście mogli zadawać mi pytania, a ja żebym mógł odpowiedzieć wam na takie sprawy, które was nurtują. Tematyka może być różna. Nie tylko możecie pytać o piłkę nożną, możecie zadawać pytania dotyczące, no nie wiem, moich wspomnień z lat szkolnych albo mojej jakiejś ulubionej wycieczki, o sprawy może codzienne, co wam przyjdzie do głowy, no postaram się odpowiedzieć. Nie wiem, jak dużo tych pytań mi zadacie, ale no mam nadzieję, że mi się uda na wszystkie, a jak nie na wszystkie, to chociaż na większość odpowiedzieć tak, żebyście byli usatysfakcjonowani tym moim nagraniem. Jak to zrobić? Jak zadać mi jakieś konkretne, może ciekawe, może mniej ciekawe pytanie? Opcje są dwie. Pierwsza opcja, no to pod filmikiem, który udostępnię na Facebooku. Możecie tam jakby publicznie zadać mi pytanie. Druga opcja jest taka, że możecie napisać do mnie wiadomości prywatnej, w głównej mierze na stronie facebookowej, daną rzecz, która Was nurtuje wokół mojej osoby, moich zainteresowań. No, tak jak mówię, no co Wam przyjdzie do głowy. No, postaram się ten filmik w miarę możliwości udostępnić tak, żeby jak najwięcej widzów mogło go zobaczyć, mogło zadać mi pytanie. No mam nadzieję, że moje odpowiedzi będą krótkie, zwięzłe i na temat.
Do kiedy macie na to czas? No, powiedzmy, że do 25 lutego 2024 roku do godziny 23:59. Więc macie praktycznie tydzień na to, żeby wziąć udział w tym, że moim pomyśle. Może to sprawi, że zacznę tworzyć lepsze filmiki. Może coś będzie takiego, który no po prostu otworzy moją osobę dla Was. Więc dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do zadawania pytań. Pozdrawiam, Leszek Grabowski.